Nazywam się Bartosz Seklecki, a ze mną pani Katarzyna Sokołowska. Dzień dobry.
Dzień dobry, Kasia Sokołowska wystarczy w zupełności.
Kasiu, spotkaliśmy się tutaj ze względu na 13. edycję Top Model. Przed chwilą pytałem o to Michała, ale zastanawiam się, czy pani jest przesądna i czy ta trzynastka jest pechowa.
W ogóle tak nie myślę, kompletnie nawet, wiesz co? Sami na to zwróciłeś uwagę, ale nie, zupełnie nie. Wręcz cieszę się, bo no naprawdę dobić do 13. edycji programu, jakiegokolwiek programu, to naprawdę uważamy to za wielki, wielki sukces. I powiem jeszcze jedno, że tak jakby tak cały czas ta energia, która temu towarzyszy, to zainteresowanie, przede wszystkim uczestników, którzy się zgłaszają co roku w gigantycznych ilościach, no to mówi o tym, że na ten program się czeka i jestem po prostu szczęśliwa, że mogę być jego częścią.
Edycja z roku na rok tak naprawdę zaskakuje. Czym w tym roku zaskoczy?
Och, pytanie, co roku to samo pytanie i właściwie jak tak sobie na to próbuję odpowiedzieć, to no właściwie ciśnie mi się na usta ta sama odpowiedź, bo <laughs> nie ma jednakowej edycji.
Co roku to samo musi być.
Oczywiście nie będę się wdawała w żadne szczegóły tutaj, absolutnie, ale no, to jest prosta historia. No, każda edycja to są nowi ludzie. Jest coś takiego, że co roku przychodzi odrobinę inny uczestnik. No to wynika też z tego, w jakim świecie oni żyją, z czym się spotykają. No, już tu nie chcę wracać do przykrych tematów pandemii, wojny i tak dalej, bo no to życie we współczesnym świecie jest po prostu bardzo skomplikowane, naprawdę. Oni się muszą mierzyć jako młodzi ludzie no, z sytuacjami wielce trudnymi, no, na każdym właściwie poziomie, od takich mentalnych do codziennych, więc naprawdę nie mają łatwo i wydaje mi się, że każdy rocznik ma swoje wyzwania. No i z tymi wyzwaniami i z tymi temperamentami my jako jurorzy się musimy zmierzyć, więc naprawdę każdego roku jest to dla mnie kompletnie inne wyzwanie i sama sobie stawiam pewne takie zadania, żeby być otwartym, żeby nie odwoływać się do tego, co ja też znam i tak dalej, bo to się po prostu zmienia i być po prostu otwartym. Być otwartym na człowieka, który stoi przede mną i coś mi proponuje. Z jakiegoś powodu proponuje mi coś takiego, z jakiegoś powodu jest taki, a nie inny. Z jakiegoś też powodu zainteresowałam się jego potencjałem i jurorzy, skoro jest z nami, prawda? Więc to są takie, wydaje mi się, rzeczy istotne i to one powodują, że ten program jest ciągle świeży.
Ale w tym roku to, co już zauważyliśmy, dołączyła do zespołu Sofii i pytanie, jak ona się sprawdziła na planie? Czy jednak to, że była w zeszłej edycji programu, pomogło jej to, żeby jednak wspomagać w tym roku uczestników?
No, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Poza tym naprawdę to jest taki absolutnie znakomity Sygnał i symbol tego, że można, że program Top Model naprawdę obserwuje ludzi, takich jak Sofia, którzy no, mają niesamowity potencjał i są z jednej strony niezwykli, oryginalni, piękni, ale też bardzo pracowici, bo naprawdę to wymaga dużego wysiłku. Ona jest bardzo młodą osobą. Myślę, że do tej pory aż tak ciężko nie pracowała. I to jest wspaniałe, że ona tak w to weszła. Weszła też w to dzięki edycji poprzedniej, którą zrobiła, bo też rozumie doskonale uczestników. Ma bardzo w takiej bliskiej pamięci to wszystko, co się z nią działo, z czym się mierzyła, jakie miała emocje. I wydaje mi się, że no, jest takim doskonałym dopełnieniem tej sytuacji.
Zastanawiam się, czy uczestnicy, którzy zgłaszają się do programu, przechodzą casting, ale pytanie, czy prócz waszych decyzji, czy produkcja, że tak powiem, miesza w tym palce wszystkim i ona też ma jednak jakiś wpływ na to, kto się finalnie dostaje do programu?
No, wszyscy jesteśmy bardzo świadomymi twórcami i współtworzymy razem z producentami i z reżyserem ten program. To jest bardzo trudne wyzwanie. Ja zawsze powtarzam, że element castingów jest w ogóle dla mnie najtrudniejszy. Najtrudniejszy absolutnie, dlatego że spośród naprawdę ogromnej grupy ludzi musimy wyłonić uczestników, z którymi będziemy robić program, którzy będą interesujący właściwie z każdego punktu widzenia, bo to się musi oglądać i nie, absolutnie nie mam tu na myśli nic złego, tylko no, to muszą być też ludzie, którzy po prostu poradzą sobie z sytuacją no bardzo taką sceniczną. To nie jest stanie w kącie w domu czy w szkole, po prostu trzeba jednak no, mieć tę ekspresję, która spowoduje, że będą w stanie pracować z nami. To jest oczywiste, więc wszyscy mają na to wpływ. To jest praca zbiorowa, to mówi też o sukcesie programu. To nie są tylko jurorzy, dalece nie tylko. My jesteśmy oczywiście mentorami, my znamy się jakby, znamy się na tym, o czym mówimy. Każdy z nas zna doskonale swoją dyscyplinę i oczywiście jesteśmy bardzo tutaj mocnym punktem programu, no bo de facto z nami pracują, ale program tworzy bardzo duża grupa ludzi. I muszę powiedzieć, że niesamowity mamy ten zespół i też to, że mamy 13. edycję, to jest sukces tego zespołu.
Zastanawiam się, jak zmienił się rynek modelek i modeli na przestrzeni tych wszystkich lat Top Model, bo tak naprawdę kiedyś żyliśmy przeświadczeniem, że modelka musi mieć określone wymiary, mężczyzna również tam zarówno wzrost, wagę i tak dalej. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
No, na dzień dzisiejszy branża poszła za światem i tutaj nie ma żadnej tajemnicy w tym. Zmieniła się sytuacja pod każdym względem. No to oczywiście nawet nie wyniknęło z samej mody, to wyniknęło po prostu z życia, z tego, co się dzieje, z przywoływanych różnych trudnych wydarzeń i po prostu no, I rynek, i projektanci, i też narzędzia, które mamy wszyscy, spowodowały, no mówię tutaj oczywiście o social mediach, ale też posługiwaniu się przez branżę innymi mediami, bo no, pandemia nas zamknęła, musieli sobie z tym radzić, musieliśmy sobie z tym radzić i to spowodowało, że po prostu zaczęliśmy kompletnie inaczej myśleć o tym, jak możemy pokazywać światu to, co się tworzy w jakimś tam zaciszu, prawda, czy nie zaciszu oczywiście, no, mówię o projektowaniu, mówię o tworzeniu, prawda, ale te premiery zaczęły być po prostu inaczej trochę komponowane. Również bohaterami tych wydarzeń stali się nie tylko już jacyś konkretni modele i modelki, ale z jednej strony trochę samozwańczy bohaterowie, no bo mamy narzędzia, czy mają narzędzia do tego, żeby sobie tworzyć swoje publiczności, prawda, swojego klienta. No trudno tego nie zauważyć, prawda? No projektant też jest, no musi być biznesmenem i w ogóle, no umówmy się, no, żeby coś się działo, no to za chwilę zderzamy się właśnie z biznesem, z ekonomią, ze sprzedażą i tak dalej, więc te zasięgi nagle zaczęły być istotne. Ten świat influencingu zaczął się mieszać ze światem modelingu. I teraz już modelki są influencerkami, influencerki modelkami, a nawet, już nawet nie mówiąc o tych makroświatach, jesteśmy w stanie w tych mikro swoich przestrzeniach i rzeczywistościach tworzyć swoją publiczność, też coś sprzedawać, pokazywać, być autorytetami. I myślę, że my, jurorzy, mamy też trochę inne wyzwania i my, ludzie z branży, musimy zadbać o wartościowy content. O to, jak pokazać, że to nie jest tak, że jak mamy publiczność, to możemy wszystko. Nie, nie. Pewien content jest wartościowy, pewien content jest jakościowy. O tym musimy też mówić, prawda? Bo tak naprawdę teraz każdy może sobie stworzyć swój świat i coś tam sprzedawać. I no trudno z tym walczyć. No nie jakby... No nie jesteśmy od tego, żeby zakazywać, czy to się nie da nawet, prawda? Natomiast musimy pokazywać, co jest wartościowego, co jest istotnego, co jest pięknego, co jest dobrego i tak dalej, i tak dalej, myślę. Takie są nasze zadania.
To, o czym, Kasiu, wspomniałaś, mianowicie, że te dwa światy influenceringu i modelingu się trochę przeplata. I teraz pytanie, czy to jest dobra tendencja, czy zła, bo jednak wydaje mi się, że coraz częściej widzimy komentarze pod postami osób, które uczestniczyły w Top Model, że zamiast iść na modela, modelkę, to wykorzystuje zasięgi i działa jako influencer.
No tak, trudno z tym dyskutować, natomiast też nie dajmy sobie prawa do takiego komentowania no, ich życia. Oni już wyszli z programu i tak naprawdę to już To są niezależne byty, to tak jak ja bym miała pretensje do ciebie, że robisz to, a nie coś innego. No. Też się staram tak strasznie nie być taką okrutnicą i tak wartościować. W ogóle to wartościowanie mnie trochę tak wkurza, szczerze powiem. Bo najwięcej zawsze gadają i krzyczą ci, którzy niewiele robią. Najłatwiej w ogóle komentować wszystko z pozycji takiej bezpiecznej, że sprzed ekranu anonimowej, sprzed ekranu komputera.
Anonimowej.
Zrób coś człowieku i wtedy pogadamy sobie, prawda? Ile wysiłku wymaga w ogóle jakiekolwiek funkcjonowanie, aktywność, praca. No naprawdę, to ja zawsze mówię, no dajmy sobie święty spokój. Też mi się pewne rzeczy nie podobają, ale tak jakby nie jestem od tego, żeby to komentować. Też bym wolała, żeby wszyscy robili super pokazy i tak dalej, ale tak się nie da, nawet zawodowe modelki tak nie mają. I też się zajmują influencingiem, prawda? Influencingiem się zajmują ludzie, którzy kompletnie nie mają nic wspólnego ze światem mody, a pokazują ubrania. No, mamy to komentować? Przecież to nie są modelki. Jakim prawem pokazują ubrania? No, mogą. Więc na każdym etapie możemy tak kontestować. No nienawidzę tego, powiem szczerze.
Kasiu, ja dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. Myślę, że była bardzo przyjemna, ale oczywiście zapraszamy naszych widzów do oglądania 13. edycji Top Model w środę.
Ale absolutnie zapraszamy do oglądania. To będzie jak każda, naprawdę bardzo interesująca edycja i z radością też będę oglądała, bo zawsze odkrywam jeszcze coś nowego i przeżywam to po raz kolejny. Mam nadzieję, że z Państwem.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nazywam się Bartosz Seklecki, a ze mną Michał Piróg. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, Michał, spotkaliśmy się ze względu na Top Model i zastanawiam się, czym tegoroczna edycja, 13, czy będzie pechowa?
No to wiesz co, to zależy. Ja na przykład trzynastkę traktuję od dziecka jako jedną ze swoich szczęśliwych liczb. Zawsze ją lubiłem i jak gdyby sobie chyba wmówiłem, że to jest moja szczęśliwa liczba. Nigdy nic spektakularnie dziwnego, niesamowitego się nie wydarzyło pod tą trzynastką. Natomiast ja ją lubię, gdzieś dla mnie ona ma jakąś tam siłę na pewno. A czy to jest negatywna, czy pozytywna, my wypełniamy tak naprawdę tę energię, więc ja ją postanowiłem udomowić, tę trzynastkę.
Ale słuchaj, z tego co wiem, to nawet w Stanach omijają 13. piętro w hotelach, które podobno jest pechowe.
Jest troszeczkę więcej tych państw, które z tą trzynastką mają problem. Ja nie mam. Gdybym stworzył jakąś taką jednoosobową siedzibę państwa, to u mnie by były 13 piętra, 13-piętrowe budynki, 13 pokoi, nie wiem, 13 sekund zielone światło. Nie boję się trzynastki.
Rozumiem w 100%, ale wracając do tematu głównego, czyli do Top Model, czym nas zaskoczy tegoroczna edycja?
Tak. Słuchaj, na pewno przygotowaliśmy kilka zmian. Standardowo nowi uczestnicy, no ale to wiadomo, że to jest wiadoma kwestia. Natomiast zmieniliśmy te podstawowe puzzle. Będzie duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o sposób wybierania, eliminacji tego, kto się wprowadza do domu. Wycięliśmy jeden taki stały punkt i go nie ma.
Będzie ciekawie.
Będzie więcej ludzi.
Mhm.
Niestety więcej ludzi będzie się żegnało w bardzo nieoczekiwanych momentach. Czy słusznych, to już Państwo zobaczą. Następnie bardzo duża zmiana jest, jeżeli chodzi o kolejny ważny puzzle, czyli o Fashion Week. To też będzie, no chyba mocne. I co? A oprócz tego nowe zadania, gdzieś jak nam się wydaje, że już wszystko wymyśliliśmy i wszystko było, to nie wszystko było, ale też super ludzie, którzy bardzo się zmieniają i coś, co kiedyś byśmy odbierali, o Jezus, nie zrobię tego, boję się, to tu jest pełne podjarania, oni chcą to robić, daj mi więcej, podgrzej temperaturę.
Mhm.
Więc okej, czasami ta jazda wygląda na bardzo brawurową, natomiast no wiadomo, że wszystko jest zabezpieczone, żeby było bezpiecznie i tak dalej, ale jeśli umysł jesteśmy w stanie okiełznać, to już jest dużo.
Mhm. Pierwsza zmiana, którą już zauważyliśmy, to do waszego zespołu dołączyła Sofii. Pytanie?
Jezu, ja o tym zapomniałem. Bo mi się wydaje, że już to jest tyle trwa, że ja zapomniałem w ogóle o tym, że to teraz dołączyła.
No tak, bo wy już nagrywacie kilka miesięcy.
Bo ja z nią drugi sezon jestem, wiesz, ona była.
Czy ona się zaadaptowała dobrze na planie i jak wam z nią po tych zmianach?
Słuchaj, no to jest, czy dobrze, to tak naprawdę to jest pytanie do Sofii, jak ona się czuje. My się spotykamy chyba najczęściej, ja z Sofią, więc spoko, tylko że ja mam taki trochę gdyby problem, że u nas się nic nie zmieniło w stosunku między mną a nią, jako uczestnikami i tego, jak ze sobą rozmawialiśmy, a teraz jest w nowej formie. Ja w ogóle przyszedłem na to, nad tym do porządku dziennego. Stara znajoma, wiesz, bo czasami ci dają kogoś prowadzącego i się poznajesz, wiesz, nie wiesz jak to... A tutaj już jak gdyby wiemy co, z czym się je, jak to będzie wyglądało. Więc spoko. No tam czasami mów głośniej, żywiej. No bo to jest dla niej tak naprawdę najbardziej stresujące. Jest najbardziej stresujące, dlatego że zaledwie w poprzednim sezonie ona była w programie, teraz staje się tą osobą, która właśnie nie dyryguje młodymi ludźmi, nie ma też takiej mocy, ale jest tą osobą, która dopiero co to przeżyła w 100% i jest bliżej nich, jeszcze bliżej. Ja jestem trochę jak psycholog i trener, a ona jest jako przyjaciel. Chociaż ja też teoretycznie tak byłem zawsze. No to mają dwójkę przyjaciół. <laughs>
Co dwie głowy to nie jedna.
Dokładnie. Męskie yin i yang, męskie, żeńskie, inne podejście, surowsze podejście. No Standardzik, no.
No oczywiście, że tak. Ale tak jak powiedziałeś, te aspekty psychologiczne wydają mi się bardzo ważne w programie, jakim jest Top Model. W szczególności, że osoby, które gdzieś tam zachodzą wyżej dzięki temu programowi, są bardzo narażone na hejt, na wszystko, co się dzieje w internecie. Pytanie, czy program odpowiednio przygotowuje takie osoby?
Zresztą my mamy i sztab psychologów, którzy z nami pracują, jeżeli są jakiekolwiek wątpliwości naszych uczestników, to oni się z nimi widują i tak dalej. Czy da się na to przygotować w 100%? Nigdy się nie da przygotować w 100%. Jedyna taka rada, jaką można dać, to nie przejmuj się tym. Ponieważ hejt nie jest wynikiem i nie jest równoznaczny i równoważny z tym, że coś zrobiłeś źle. Ludzie mają taką naturę. Lubią hejtować, lubią cię poniżyć, lubią ci odjąć, lubią ci dopieprzyć. Więc ja zawsze z hejtem sobie mówię tak: Boże, przynajmniej mu stanął, wyżył się, nie miał pola do popisania, napisał w internecie anonimowo. Jeżeli z tego powodu się podnieciłeś, super. Jesteś głupim człowiekiem, jesteś smutnym człowiekiem, zgorzkniałym człowiekiem, ale to nie moja sprawa, ja nie jestem twoją rodziną, twoim bliskim, z tobą nie dzielę życia, więc spoko. Mam nadzieję, że sobie ci ludzie kiedyś zrekompensują pustkę w swoim życiu i zaczną się zajmować realnymi rzeczami ważnymi dla ich życia. Ale z drugiej strony przy tym hejcie pojawiło się też coś nowego, takiego jak bardzo duże wsparcie.
Tak, tak.
Czyli powstał drugi obóz, który troszeczkę równoważy. I to dobrze, bo zazwyczaj jak robimy złe rzeczy, to ludzie się odwracali i udawali, że tego nie widzą. W internecie jest łatwiej zareagować nawet heroicznie, bo też jesteś anonimowy w tym wszystkim, ale dzieje się równowaga i to już jest plus. Więc ja sądzę, że albo nie czytać, albo czytać jedno drugie i sobie wynieść swoje, albo po prostu widzieć, co się robi i wtedy nie mieć obiekcji, czy to było słuszne, czy nie.
Tak naprawdę no, program, no nie ukrywajmy, zwiększa zasięgi tym ludziom, chociażby też na Instagramie. I nie wiem, czy zauważyłeś, no właśnie, pytanie, czy ludzie też przychodzą trochę dla zasięgów do tego programu, bo nawet tak jak widzimy po nazwiskach, które są już w Polsce bardzo dobrze rozsławione, El Dursi, Karwacka, Gilon, osoby, które były w Top Model, nie zrobiły kariery jako modelki, ale influencersko świetnie sobie radzą.
No wiesz co, tych nazwisk jest pewnie więcej, ale też jest całe gro nazwisk, których nie pamiętamy i nie zauważamy, które jednak zostały w modelingu i pracują w nim. Nie tylko w Polsce, nie tylko na rynku polskim, tylko za granicą. Okej, to nie są kariery typu Ania Rubik, już zawsze to Anię przywołujemy, ale to nie jest takie łatwe, bo to jest tak, o Boże, no też jest aktorką, no ale nie Meryl Streep, no bo Meryl Streep jest jedna. To naprawdę musi być wybitny, mieć niesamowite szczęście do pracy, do tego, żeby się znaleźć na tych castingach, na innych. Natomiast tak samo dużo ludzi przychodzi po modeling, jak i po to, żeby skorzystać ze sławy. Bardzo często też dostajesz pewnego rodzaju sławę i Rozczarowanie, że ten świat mody jest bardzo trudny i nie do końca tam jest dla ciebie miejsce, albo bardzo sporadycznie, z czego się nie utrzymasz. No i tutaj, no, porównam to tak, jest wielu aktorów, którzy muszą pracować na zmywaku, żeby ich było stać, żeby chodzili na castingi. Jest wielu modeli pretendujących do bycia modelem, którzy czekają na swoją szansę, a przy okazji strzelam sobie post sponsorowany. Taki zmywak dzisiejszych czasów, zmywak modelingu. <laughs>
Powiem ci, że ja chyba też bym chciał mieć taki zmywak.
Fajny zmywak.
Tak, no.
Bardziej etyczne, w sensie, no zależy, co tam reklamujesz, ale łatwiejsze trochę. Chociaż to chyba też nie jest takie łatwe, bo to musisz te zasięgi cały czas no, nie wiem. Znaczy to chyba jest trudne, ale no ale jest przyjemniejsze na pewno. No to, jakie czasy, taki zmywak.
Oczywiście. I ostatnie pytanie, ze względu na to, że widzę cię dzisiaj trochę w paryskim stylu, zastanawiam się, czy widziałeś otwarcie igrzysk i występ Celine Dion.
Tak. Oczywiście.
Nie mogłem pominąć tego tematu, bo ją kocham osobiście.
Oczywiście, że widziałem, bardzo współczuję wszystkim, że padało, lało i tak dalej. Ja miałem jakiś taki stres, zwłaszcza na tych scenach tanecznych, gdzie ci ludzie tańczyli, a mówię, jest, zaraz ktoś wywali. Ale wracając do Celine Dion. No, po pierwsze, niesamowicie piękne zakończenie ceremonii z niesamowitym wykonaniem jednego z większych przebojów Edith Piaf. No i jeszcze ten cały kontekst, że dopiero co dostaliśmy film o tej chorobie, o tym, że ona nie wróci. Zaśpiewała genialnie. No jest wielką artystką, jak gdyby nie mamy co ukrywać. Pewnie pojawią się jakieś głosy, że to był marketing, nie marketing. Co mnie to obchodzi? Zaśpiewała zajebiście. No i to jest najważniejsze, kropka. A Paryż, no nie mogłem być tam, to sobie Paryż przyjdzie do nas. <laughs>
No słuchaj, no nie ukrywajmy, wokół Igrzysk Olimpijskich no wybuchły pewne afery, chociażby, tak jak czytałem już, 300 tysięcy prezerwatyw, które są w dostępie dla uczestników, łóżka z kartonu, przecież internet naprawdę był zalany tym, jak wyglądają łóżka. Nie wiem, czy widziałeś w ogóle.
O Jezu, to tego aż tak nie widziałem.
To musisz koniecznie zobaczyć.
Ja słyszałem o tych zamieszkach na lotniskach, jakichś takich organizacyjnych przed ceremonią otwarcia, a już tam jak oni mieszkają, a może to jest tak, im bardziej spartańskie warunki, tym lepsze wyniki.
Miejmy taką nadzieję.
I te prezerwatywy. No.
Kontrowersyjnie.
Dziwne podejście, że łóżka z kartonu i prezerwatywy. No, nie wiem, Francuzi mają zupełnie inne podejście do miłości. Całe otwarcie było poświęcone miłości.
Tak.
Może na kartonie robi się to lepiej.
Michał, ja ci bardzo, <laughs> bardzo dziękuję i również tobie życzę miłości. No i widzimy się przed telewizorami w 13. edycji Top Model.
Dokładnie. Zapraszam, każda środa od 4 września, 21:30. Wracamy na środę, tak.
Tak. Dziękuję ci pięknie.
Można iść, nie oglądając w weekend na bagietkę i wino. Spoko, nic nie przegapicie.
<laughs> Dzięki ci bardzo.
Dziękuję.